Siemanko, z tej strony KopytekGaming. Dzisiaj nagrywamy czwarty odcinek z serii Mount and Blade Warband. Yy, Dzisiaj zaczynamy odcinek z bardzo nietypowego miejsca, gdyż postanowiłem, że podbojujemy ten oto widoczny tutaj zamek. No i... No i... no, będzie fajnie. Yy, jeszcze wam chciałem powiedzieć jedną rzecz. Grałem trochę przez ten jeden dzień od nagrywania poprzedniego odcinka i zdobyłem sobie e, nowy ekwipunek. Jest trochę o wiele lepszy niż tamten. Mamy zbroję płytową, buty płytowe, żelazne rękawice, hełm, ale zresztą hełm już był. Mamy kosę wojskową, sztylety do rzucania, długi miecz i tarczę Huskarla o sporej grubości. I także przystępujemy bez y, przedłużania do podwojowania tego zamku. <clears throat> Rozpocznij oblężenie. Przygotuj drabiny do ataku na mur. osiem godzin, no spoko. Tracę sto dwanaście denarów. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, że mieliśmy ten... Yy, mamy pokój teraz z Wegirami i mamy za to wojnę ze Swadią, także te rzeczy się wyrównały. No i tak. Yy, <clears throat> poprowadź żołnierzy do szturmu. Trzeba ich w końcu rozwalić, bo już mnie zaczynają wkurzać. Mamy chyba siedmiu Huskarlów i siedemnastu weteranów, także powinno być spoko. Ała. Najbardziej wkurzający są przy oblężeniu ci łucznicy. Niby są mało, mało defa mają, a najwięcej zrobią, bo ostrzeliwują tych, którzy wchodzą. Jak na razie jest bez strat, wbijamy się już powoli im na bazę do zamku. Hmm, co? Sieczemy powoli. Gi. Ała. No nie wpychajcie mnie tutaj, bo to nieładnie. Ała. Kogoś bije cały czas, ale nie widzę nic. Tu jest jakiś gościu. Zbrojny z tego co wiem.
No i idziemy już na tych stan- na stanowisko tych łuczników. Znaczy kuszników, oni mają kuszników, a nie łuczników. I bęk! Pierwsze stanowisko rozwalone. Teraz musimy ich wszystkich wy... wyeliminować. Teraz idziemy tam, na tamtych, o, proszę. Przynajmniej ja idę, no. Bo moi mnie oczywiście z tyłu zostawili, a to tam ich jest tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięciu. Raczej pójdzie łatwo. Bez żadnej, żadnego uszczerbku na, żadne, Boże, plątam się strasznie dzisiaj. Bez żadnego uszczerbka na zdrowiu. No, jest spoko. Tutaj widać piękną walkę. Moi ludzie się przedzierają. Ale ci zbrojni mogą mi trochę dużo zrobić, bo oni są dość dobrze wyposażeni. Zabiłem mnie. Drugiego. Dobra, pobawię się sztyletami. Jeden, drugi, trzeci. Czwarty dostał, ale chyba go nie zabiłem. Czwarty. O, wygraliśmy! No to nice. Nice, guys. Kontynuuj. Mam wobec ciebie dług wdzięczności za uwolnienie mnie, przyjacielu. Ale że nie ma za co. A, to jest Wegir. Także pogodziliśmy się w końcu. Teraz już jesteś wolny, panie. Dziękuję ci, panie. Nigdy nie, nie zapominam kogoś, kto zrobił dla mnie coś dobrego. O, ludzie. Weterani, łucznicy, jeźdźcy. To sobie wyrównamy trochę. Bo mieliśmy trochę strat, ale teraz będzie dobrze. Łucznik. Rekrut piechur. No. To by było na tyle. Jeszcze coś piechociarz tu jest. To jest drogie. Kusznik, piechur. Pojmij. Gotowe. O! Mamy ten sam miecz. Zrobiłem ten błąd, że nie sprzedałem połowy tych rzeczy. No i teraz nie mam miejsca. Mm. No nie wiem, nie wiem. Nie, na razie nie chcę. Odejdź. Odejdź. <laughs> Ten zamek jest pusty, ale no ja tam nic nie gadam. Spróbujemy jeszcze rozwalić ten zamek.
Chyba nam się uda. Mhm. Piechurzy. Szkoleni piechurzy, wojownicy na weteranów, a weterani na huskarlów. <clears throat> Łucznicy na łuczników weteranów, a nie jest dla awansu. Ja go nie, nie awansuję. To jest, to jest taki nierób, że masakra. Nic nie robi, tylko ginie. Ja się muszę denerwować tylko. No, mamy mapkę ładnie ten. Niebiesko już troszkę. <clears throat> Powoli idziemy do przodu. Do pięćdziesięciu. Chyba będzie easy. Rozpocznij oblężenie. Przygotuj drabiny. Zrób to. Chyba nikt mi tu nie przyjdzie. Mam nadzieję. Nie, nie przyjdzie. Wprowadź żołnierzy do szturmu. No i tak, podbój numer dwa. Ależ ja ładnie wyglądam w tym hełmie. Tak bardzo rycersko. <clears throat> Najbardziej mnie ci łucznicy wkurzają. To jest takie... To jest takie wredne. No, już mi łucznika zabili. No ale harcownicy już tam coś... Ten, teges działają. Łucznicy nasi. Łucznicy, sorry. No i idziemy. Idziemy, idziemy. Bo nie ma czasu. Wbiją nas. Jak się nie wbijemy. Nie chcę spaść, proszę. No, wbijcie tam. Dobrze. Wbijcie, ziomki. Dawajcie. No i się zaczyna. O ile kogoś trafię. Bo jakoś marnie. To jest jakiś lord. Ja tu chodzę. trzydzieści trzy. Um, dobra, idę tych łuczników, kuszników rozwalić. Jeszcze dwóch. Jeden gdzieś tam uciekł. O, a z pałki mnie będziesz bił, tak? No to zobaczymy. O, tam jeszcze więcej jest.
Nie, no nie trafię. Trzeba ich ręcznie rozwalić. Ała. Dostałem. Giń. Giń. No nie. Dlaczego? Kosa bojowa. No. O ja cię. Powoli, powoli, ale idzie. Jest dobrze. Aż tak dużych strat nie mamy. Tam, tam, tararam, tam, tararam, tam, tararam. Tararam, tam, tararam, tam, tararam, tam, tararam. <clears throat> Tararam, tam, tararam, tam, tararam, tam, tararam. Dururum, tum, tum, turum. Dururum, tum, tum, tum. No, wbijcie tam. Chyba sobie zeskoczę tutaj. Hm, zabrakło mi. I co to było? <laughs> Oni tu pod schodami siedzą. Ktoś jeszcze? You wanna fight? You wanna fight? Tam się jeszcze kryje. Chyba. Gdzie on jest? Tu są. A to spryciule. No, kto mnie jeszcze... Aha, tu są kusznicy. I zbroi. Nie. Daleko ode mnie z tym kilofem twoim. Czy co to masz? Nie wiem, nie wnikam. O. Tak się bawicie. Dobra. Ja wam za chwilę tarczę rozwalę. Moim kosą. Jeden, drugi, trzeci, trzeci, trzeci gol! Znaczy nie gol, tylko jest! <laughs> No i to było na tyle. Zostajesz moim jeńcem, rudzielcu. Tak. No i to było na tyle. Na tyle. Ile mamy? Trzech piechurów. Znaczy zbrojnych.
Zwolnij, pojmij. Chociaż pięć. Pięciu! Leśny bandyta. Gotowe. O fuck, nie, nie wziąłem jeńców. Kurde. Nie proś o nagrody. Jeszcze jeden zameczek może. Ilu mamy ludzi? pięćdziesiąt. A to easy. Łucznik, strzelec, yy, jeździec czy piechociarz? To jest pytanie. Piechociarz, żeby się nie wyróżniali. O to mi chodzi bardziej. Rycerz. O. Wojownik. Weteran na huskarlów. No, wojownik na weteranów i łucznik na łuczników weteranów. Mamy awans z tego co widzę, także dodamy sobie <clears throat> może taktykę, żeby mieć mniejsze straty i siłę oczywiście. Dwuręczną też i miotaną. Gotowe. Który tu jest następny zamek? Reindy. Zrobimy takie kółeczko naokoło zamków. Muszę się podleczyć po drodze, bo mam pół H P tylko. Ale będę mieć hajsu z tych jeńców. Świetnie. O to mi właśnie chodziło. Tam, tararem, tararem, tararem. <clears throat> Tam, tararem, tararem, tararem. osiem godzin. Kontynuuj. Jeśli chcecie, możecie dawać propozycje następnej serii, bo to już się chyba powoli kończy. Pogram jeszcze z jeden dzień albo dwa. Zajmę trochę terytoriów. No i będziemy kończyć powoli. Z tymi Swadianami. Poprowadź żołnierzy do szturmu. Tam, tararem, tararem. Zamek numer trzy. Ujęcie pierwsze. Zaczynamy. Tam, tararem, tararem. Czemu jedę pierwszy? To mnie zastanawia bardzo. I czemu oni idą pod murek? Ci huskarlowie są... Serio, to jest taka kosa, że masakra. Tam, tararam, tararam. Tam. No to zaraz się wbijemy chyba ostatni, z tego co widzę. Tłumy tu są. No dalej, moi ludzie, dawajcie. Dawajcie. Dawać!
No, żeby nas nikt nie trafił, bo będzie źle. Źle i bardzo źle. Tam, tararem, tararem. Nie wolno zlecieć. To jest punkt numer jeden. Ej, ale ja tu jestem na samej krawędzi, zróbcie mi miejsce. O, to mi chodziło. Dokładnie. Wow. No i dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. No! Witam, człowieku. Hopsas, hopsas, hopsas. Dobra, trzeba wyciągnąć ciężkie działo. Komuś tam między oczy walnąć. No albo między śledziony. To jest to samo. Gin. Zbrojny też gin. Dobrze, zlatuj na dół. Nie ma tu dla ciebie, dla nas dwóch miejsc. A raczej dla nas sześćdziesięciu pięciu miejsca. No. Idziemy dalej. Nic nie zatrzyma nordyckiej potęgi. I nożów moich kochanych. Giń! Mi tutaj. Ty też. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Jeszcze cztery noże mamy. Co ten mi tu przyleciał? Wszystkich z nożów zabiłem. I znowu mam tak mało H P. Hopsas, hopsas. O kurde. No nie powiem. Dużo ich. Ale my damy radę. Bo my jesteśmy nordami. Ale sobie znalazł kampę fajną. Na takim... Na takiej belce. Fajnej. To ja sobie zrobię tutaj kampę może? Tutaj. Hop, nie idzie. Dobra. Czyli trzeba klasycznymi sposobami. Czyli gęsiego. Rzut i rzut i bang, bang, bang. Starczy go. Skopa, bang, bang i dół. Bojowy topór jednoręczny tam był? Czy ten leci? Zszedł z kampy swojej. No puśćcie mnie tu, bo też sobie chcę kogoś zabić. No chyba, że nie. W takim wypadku trzeba iść naokoło. Dlatego ja idę po tej belce, nie tak. Dobra, jest spoko. Idziemy po tej drabince, a raczej po schodkach. Zrobimy im ładne plecy. Takie bardzo ładne plecy. Takie świetne plecy. Moją kosą bojową. Już cię mam. Mam. Giń.
Dobrze, tu jest jakiś toporek. Rzucimy sobie. Chyba że tak. <laughs> Tab, aby wyjść. Kontynuuj. Kontynuuj. Weteran, strażnik. Weterana sobie weźmiemy. O nie, tego nie. Nie, nie chce mi się ich brać. Zbrojny piechociarz. Mamy ich już dużo. Też nie bierzemy. Solidnego wykonania, bla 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 bla. A wezmę. Przynajmniej postaram się, żeby mi go dali. Piechociarz na strażnika. Pięknie wygląda. Łucznik na strzelca, weteran na piechociarza, jeździec na rycerza, piechur szkolony na wojownika, weteran na huskarla, wojownik na weterana. No i tak, to by było chyba na tyle w tym odcinku. Podbiliśmy trzy zamki dzisiaj. O! Dirim podbili, jak ładnie. No to nie, nie dużo ich już zostało. <laughs> Tak więc to był odcinek czwarty z serii Mount and Blade Warband. Jeśli wam się spodobał, no klasycznie subskrybujcie, komentujcie, łapki do góry. No i udostępniajcie mój film, bo mało, mało wyświetleń, bardzo. No i do zobaczenia w następnym, więc trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.